Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft 1.7.2 More Swords Mod. No i będziemy mieć dużo, dużo, dużo różnych mieczyków i będziemy mogli zabijać za jednym zamachem na przykład jakąś wiedźmę czy kogoś tam. No dobra, co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście pobrać z internetu tego moda. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować, na przykład według wersji Minecraft, albo według 6 kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl. A teraz sobie pobierzemy i takiego moda, More Swords Mod, pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjeżdżamy sobie w dół. Jedziemy, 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 jedziemy i tutaj jest info. Klikamy sobie na info i tutaj mamy receptury craftingu. O, na przykład z kości można sobie zbudować mieczyk. O, i ze szkła też można. I z bloków lapis lazuli. I najciekawszy najciekawszy mieczyk jest ten, ale to się robi ze skały macierzystej, z bedrocka. No, bedrocka raczej się nie wydobędzie, więc to już tylko i wyłącznie za pomocą Too Many Items albo innych komend można dostać, ale mieczyk jest, jak widzicie, dodaje plus, daje straszny damage i jeszcze starcza na bardzo, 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 bardzo długo. A także to jest ciekawostka w sumie, no bo jeżeli ktoś nie chce oszukiwać, to nie zdobędzie takiego mieczyka. No chyba że z czegoś wypadnie, ale to nie wiem. Ok, także tutaj mamy te receptury wszystkie i jak się to z kolei schowa z powrotem, to od razu jest sekcja Downloads i żeby zainstalować tego moda, pobrać, to klikamy tutaj na to here, na to małe niebieskie. I jak klikniemy tutaj, to przeniesiemy się na taką stronę i tutaj od razu pierwszy, który mamy, jest More Swords Mod na 1.7.2. No i tu klikamy na to download i stąd pobieramy.
I jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który właśnie pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.2. Jeżeli nie macie Forge'a na wersję 1.7.2, to w filmiku Pomocne TUTy 189 zobaczycie, skąd go pobrać i jak go zainstalować. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta, to najpierw sobie zobaczcie, jeżeli nie macie oczywiście launchera non-premium, to w filmiku Pomocne TUTy 176 sobie obejrzyjcie, skąd pobrać launcher non-premium i jak go zainstalować. A potem wróćcie do filmiku 189 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.2. I uwaga, w tym filmiku 189 ja instaluję Forge'a z końcówką 968, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej jak już jest to rekomendowaną. Czyli w tym momencie akurat jest najnowsza wersja, znaczy nie, tfu, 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 wróć. W tym momencie najnowszą wersją jest wersja 1025, ale rekomendowana już w końcu jest i jest to 1024. Więc pobierzcie sobie wersję rekomendowaną z końcówką 1024. Ja właśnie też na takiej wersji będę teraz instalować tego moda. No i ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić przed zainstalowaniem moda i przed w ogóle jakimikolwiek zmianami w naszym pliku Minecraft, to jest tak, wchodzimy do folderu appdata przez roaming i wynajdujemy nasz folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego co najmniej Forge'a na wersji 1.7.2. I ten folder .minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby się instalacja nie udała. I tak zawsze robimy przed każdą zmianą, czyli przed każdą instalacją kopiujemy sobie ten folder gdzieś, żeby nie stracić tego, co już mieliśmy. Ok, a teraz zainstalujemy. A zatem wchodzimy do foldera .minecraft, wchodzimy do foldera mods i przerzucamy more swords Mods do foldera mods. Mamy tutaj zainstalowane, zamykamy i sprawdzamy, czy działa. No i oczywiście musimy poczekać, aż się uruchomi. Jak widzicie, mam wersję Forge'a 1024. Wciskam play i czekamy.
No i jeszcze troszkę. I jest. I wchodzimy do mods i szukamy more. More, more, more. More. O, jest. Nie, to nie to. Nie to more. A, tu jest more. Tu jest more swords i tu jest more nature. Ciekawe, dlaczego ten jest wyżej od tego. Jeżeli tu jest alfabetycznie. Nie, nie jest alfabetycznie. Dobra, w każdym razie More Swords jest zainstalowany. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy. Gramy w wybranym świecie. I teraz się pojawi mój świat. Już się zrobiłam na poziom trudności łatwy. Ubrałam się, żeby mnie nic od razu nie zabiło. Wchodzimy sobie, sprawdzamy. Mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 nowych mieczyków. No i to jest ten właśnie Adminium Arc. Zaraz go sobie skraftujemy, bo w końcu mam tu many items, więc mogę. O, i proszę bardzo, mamy plus 999 obrażeń daje, ale weźmy sobie też jakiś inny mieczyk. Ten daje plus 5 obrażeń, ten plus 6, plus 3, plus 7. O, to fajny jest. Plus 7 i taki kolorowy, ładny. Plus 8. Plus 5, plus 7, plus 4, plus 5, plus 6, plus 5, plus 7, plus 6 i plus 999. Czyli ten jest największy. Tam w tych recepturach musicie sobie zobaczyć, jak go się robi, bo nie mam pojęcia. Ok, no to sobie teraz zobaczcie w prawym górnym rogu, na ile użyć to wystarcza ten mieczyk. To sobie teraz zespawnujemy wiedźmę. I proszę bardzo, jedno użycie i po wiedźmie. No i tak właśnie. O, zdobyłam nawet osiągnięcie łowca potworów. No i tak właśnie teraz z takim mieczykiem to się nie ma niczego obawiać, nie ma się czego obawiać, że się zginie, no chyba że szkieleton będzie z daleka strzelał, ale to na pewno łatwo do niego będzie można podejść i go zaciachać, ciach, ciach, ciach. No dobra, no to jak widzicie mieczyk działa, mod działa, zatem można uważać instalację za poprawną. I ja w takim razie kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Wchodźcie na wszystkie moje, znaczy wchodźcie, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, wchodźcie również na mojego bloga nowego i zobaczcie, co tam wypisuję ciekawego. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa!